Mediteusz Light. Hipnoza, medytacja, autohipnoza, trans. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. trzydzieste drugie wydanie podcastu Mediteusz Light, podcastu bez żadnych konserwantów, podcastu kanału Mediteusz na YouTubie, na którym zajmujemy się medytacją, hipnozą, autohipnozą, transem oraz wszystkim tym, co pozwala nam iść przez życie z w miarę podniesionym czołem. Tematem trzydziestego drugiego wydania podcastu Mediteusz Light będą wysokie wibracje, jak wibrować wysoko, bo szkoda życia na pierdoły. Posłuchajcie. Na pewno nieraz zauważyłeś albo zauważyłaś, że są tacy ludzie, których spotykasz w swojej przestrzeni i na pytanie cześć, co słychać, pada z drugiej strony tyrada słów, jak to jest źle. Pod każdym względem. I że jest COVID, że jest drożyzna, że jest inflacja, że rząd to złodzieje, że jest wojna na Ukrainie, że politycy kradną, że jest trzydzieści dwa stopnie, bo jest lipiec czy tam sierpień. Kot ma koklusz, nie ma kasy na naprawę samochodu, sąsiadka z drugiej klatki, jak ona mogła, zarabia dwieście pięćdziesiąt pięć złotych więcej niż ty. I tak dalej, i tak dalej. Są to ludzie, którzy wibrują bardzo nisko, ale nie wibrują nisko dlatego, że nie potrafią wysoko wibrować, tylko ta niska wibracja sprawia im jakąś satysfakcję. A wibracje działają w bardzo prosty sposób. Jeżeli ktoś ponarzeka, bo są tacy ludzie, którzy narzekaniem poprawiają jakby swoje samopoczucie, że mogli wyrzucić z siebie cały ten otaczający ich żal albo to, co im nie idzie w życiu. Jest też druga y, y, grupa ludzi, którzy wibrują bardzo wysoko. Czyli interesują się literaturą, sztuką, chodzą na spacery, podziwiają przyrodę, kontemplują tąże przyrodę, czytają bardzo fajne, kreatywne rzeczy, które ich przede wszystkim rozwijają, mają pasję, mają hobby, pomagają bezinteresownie innym i od takich ludzi, nawet jak w ich życiu dzieje się coś takiego niekoniecznie fajnego, nigdy nie usłyszysz aż tylu negatywizmów, ile usłyszałeś od ludzi nisko wibrujących. Bo ja rozumiem, że nasze życie toczy się tak, a nie inaczej, że to nie jest usłana płatkami róż sielanka i często gęsto następują różne rozczarowania, roz-, następują rozterki, coś nam nie wychodzi, ale tak jest skonstruowane życie. Życie to cały czas sinusoida, raz jest na górze, raz jesteś na dole. Sztuka polega na tym, żeby z tego dołu wybić jak naj-, najszybciej na górę, żeby potem znowu zjechać, żeby potem znowu wyjść. Tak było i tak będzie. Takie jest kontinuum życia i z tym nie będziemy walczyć.
Jeżeli chcesz wibrować wysoko, przede wszystkim musisz przestać, zacząć unikać yy, ludzi, którzy mają takie niskie wibracje, czyli na którzy na, na twoje pytanie, cześć, co słychać, wypluwają ci całą tyradę wszystkich negatywnych rzeczy ze swojego otoczenia, które nabyli przez ostatnie tygodnie, miesiące czy lata. Musisz absolutnie się odciąć od takich ludzi. Oczywiście nie da się tego zrobić w stu procentach, nie popadajmy też w paranoję. Ja mam takiego sąsiada, którego jak spotykam, mówię, cześć panie Wojtku, co słychać? I już wiem, że będę miał przegląd sytuacji geopolitycznej z ostatnich dwudziestu pięciu dni w pojęciu, że jak to jest źle, niedługo wszyscy umrzemy. Ale mam też takich ludzi, których spotykam i, i, i naprawdę miło porozmawiać, bo oni pomagają, mają pasję, mają hobby. Być może nie są zamożnymi ludźmi, nie stać ich na wyjazd do Ulan Bator czy do, czy do Nowego Jorku na trzytygodniowe wakacje w hotelu sześciogwiazdkowym, ale za to mają wielu przyjaciół, mają możliwość spędzania czasu w różnych miejskich przestrzeniach, gdzie się spotykają, dyskutują, słuchają muzyki, czytają książki i to im do życia wystarcza. Każdy ma swój model bycia. Z tym, że niskowibracyjny model życia jest modelem bardzo, ale to bardzo destrukcyjnym. Bo jak wiesz z fizyki na poziomie klasy siódmej szkoły podstawowej, jest to tak, że każda energia wypromieniowana, ona wygasa troszeczkę, ale nigdy nie gaśnie do zera. Zawsze energia powraca w jakiś sposób. Prawem rezonansu, to wiesz, rozmawialiśmy na ten temat w bodaj w którymś z podcastów Mediteusz Light. Jeżeli otaczasz się ludźmi niskowibracyjnymi, jeżeli cały czas chłoniesz i oni do ciebie wysyłają te niskie wibracje, zaczynasz przyjmować ich model postrzegania. Nie bez kozery wzięło się hasło, kto z kim przystaje, takim się staje. Więc aby wibrować wysoko, szukaj ludzi, którzy mają wysoką wibrację, którzy są pogodni, pomimo tego, że tak jak w życiu każdego może coś im się nie udawać, którzy mają hobby, pasję, którzy bezinteresownie popra- potrafią pomagać innym ludziom. Ja nie mówię tu o wykorzystywaniu, że ktoś, że musisz tyrać na czyjąś, na czyjś dobrostan tylko dlatego, bo ktoś cię o to poprosił, bo jeżeli prosi cię raz, bo nie może czegoś zrealizować, to okej. Jeżeli cię prosi trzeci, a sam może to wykonać, no to nie dawaj się wykorzystywać. Ale wróćmy do wibracji. Otaczajmy się ludźmi, którzy mają jakieś idee, jakieś plany, jakieś cele, którzy dążą do tego, żeby świat był lepszy i lepszy, żeby się rozwijał, żeby cały czas brnął do przodu, a nie tylko siedzą i narzekają i nie zrobią absolutnie nic w stronę, żeby wyjść z tego impasu, z tych niskich wibracji, z tego przekonania, że jest źle, że jest wojna, że jest inflacja, że kot jest chory, że nie mają na samochód i tak dalej, i tak dalej. To ich przestrzeń.
Ale zauważ, że ich przestrzeń, kiedy ich spotykamy, działa na twoją przestrzeń, na moją przestrzeń. Ja takich ludzi unikam. Tobie radzę to samo. Wysoka wibracja zawsze ma to w sobie, że jeżeli wibrujesz wysoko, rozdajesz dobro dookoła i to nie jest jakiś truizm wtedy teraz kolesia siedzącego przed mikrofonem i mówiącego jakieś górnolotne stwierdzenia, ale zauważ, że jeżeli zaczniesz pomagać, zaczniesz mieć hobby, rozwijać się, komunikować światu o tym, co robisz, ale w wysokiej wibracji, ta sama wibracja do ciebie będzie przybywała. Kto z kim przystaje, takim się staje. To nie bez kozery to hasło zostało wymyślone naprawdę wieki temu i tak jest. Jedni ludzie oddziaływają na, oddziałują na drugich i drudzy ludzie od tych pierwszych nabierają jakiejś wibracji, jakiegoś przekonania, jakiegoś standardu i ten standard oni wypromieniowują w swoją przestrzeń i tak dalej, i tak dalej. Więc zastanów się bardzo, bardzo dokładnie, czy warto przebywać z niskowibracyjnymi ludźmi, czy nie. Moim zdaniem nie. Jeżeli nawet to są ludzie, których z pozoru bardzo lubisz, negatywne przekonania i wszystko to, co oni wypluwają dookoła siebie, działa na ciebie destrukcyjnie. Nawet jeżeli to blokujesz na poziomie świadomym, twoja podświadomość non-stop, dwadzieścia cztery godziny od momentu twojego urodzenia do momentu twojego zejścia rejestruje takie rzeczy. Ja staram się unikać takich ludzi. Oczywiście, tak jak ci powiedziałem, nie jesteś w stanie tego zrobić w stu procentach, ale swoją wibracją, swoimi czynami, tym, co robisz, tym, co osiągasz, co przekazujesz światu, jak się zachowujesz, możesz blokować takie rzeczy. Medytacja. Medytacja podwyższa wibracje i to naprawdę fenomenalnie. Zdrowe odżywianie pod, podwyższa wibracje fenomenalnie, bo wysokie wibracje to są nasze dobrostany. Więc jeżeli zapewnisz sobie dobrostan chociaż w jednym wycinku życia i zaczynasz medytować i zaczynasz cały czas i cały czas polepszać swoje dobrostany w kolejnych obszarach swojego życia, twoja wibracja wzrasta. A jeszcze do tego dołożysz bezinteresowną pomoc, jakieś rady, miłość przede wszystkim. To ta wibracja już jest taka, że nawet jakbyś spotkał wyznawcę obecnej partii rządzącej, czy jakiejkolwiek innej, który ci będzie mówił, jak to jest źle, jak to jest słabo, to będziesz w stanie się przed tym obronić. Więc wibruj wysoko, medytuj, oddychaj, zwiedzaj, kontempluj, bądź w kontakcie z przyrodą, czytaj fajne książki, miej hobby i pomagaj ludziom. I to są takie kluczowe, korowe rzeczy, które możesz wprowadzić w swoje życie, żeby nabierać jak najwyższej wibracji. I nie ma znaczenia, czy jesteś takiego wyznania, czy takiego, czy jesteś agnostykiem, czy nie wierzysz w nic, a może wierzysz w Coca-Colę albo Pepsi-Colę. To nie jest reklama. Albo lubisz dłubanie w nosie. Chodzi o to, żeby stwarzać świat lepszym, a nie tylko opierać swoje przekonania i swoje życie, żeby wstać do pionu i wypluć dookoła siebie negatywy, obejrzeć telewizję i położyć się spać. Tak to wygląda.
Odsłuchałem przed chwilą tego, co nagrałem w wejściu podcastu Mediteusz Light numer trzydzieści dwa i zerkając kątem oka na drugi komputer, który stoi tuż obok mnie, zauważyłem, że mam otwartą stronę pewnego informacyjnego portalu w Polsce. I tą stronę szybciutko przeskrolowałem i zauważyłem jedną rzecz, to czego nie powiedziałem w poprzednim wejściu. Zauważ, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent informacji, które dociera do nas z mediów, czy to z radia, czy to z telewizji, czy to z internetu, są informacjami bardzo nisko wibracyjnymi. Te wszystkie informacje, które dotykają nas w serwisach informacyjnych, w wiadomościach, w telewizji, mają za zadanie zbudowanie wokół nas takiej psychozy strachu, bez względu na to, czy dotyczy to wojny, kowida, inflacji i tak dalej, i tak dalej. Zauważ, jak przeskrolujesz jakikolwiek portal informacyjny w Polsce, nie ma tam żadnej fajnej, pozytywnej informacji na pierwszej stronie. Oczywiście są jakieś ciekawostki, jakieś rzeczy, które nas rozwijają, ale poukrywane gdzieś daleko, w jakichś branżowych serwisach ubranych w inne subdomeny zazwyczaj, albo jak są jakieś fajne informacje w dzienniku czy, czy w wiadomościach zawsze, ale to zawsze przekazywane są na końcu i tak na zasadzie zapchaj dziury od niechcenia. Wiesz dlaczego? Dlatego, że nad nisko wibrującym społeczeństwem jest łatwiej zapanować, łatwiej utrzymywać psychozę strachu i trzymać wszystkich ludzi za ryj, niż dawać im zadowolenie z życia i z możliwość zmiany świata, oczekiwania tego, że w ich życiu też nastąpią jakieś pozytywne zmiany. Tak było i tak będzie. O tym bardzo wiele książek powstało na zasadzie manipulacji całymi społeczeństwami, całymi populacjami ludzi, tworząc i generując cały czas psychozę strachu. Ja nie jestem jakimś foliarzem, nie jestem jakimś wyznawcą teorii spiskowych, ale im dłużej żyję na tym świecie, im więcej oglądam od czasu do czasu informacji, bo taki mam zawód, czy czytam gazet, uświadamiam sobie, że wszystkie te gazety mają jeden, gazety, portale, media informacyjne, jeden cel, budowanie jednego wielkiego przerażenia, żebyśmy my wszyscy nie wibrowali wysoko, żebyśmy my mogli się poddawać manipulacjom ze strony rządzących, tak, żeby żyć tak, jak oni nam powiedzą. I to jest turbo słabe, więc jeżeli wibrujemy wysoko, jeżeli chcemy wibrować wysoko, to ograniczajmy te wszystkie, te wszystkie informacje, które mają na nas wpływ, bo być może nie zdajesz sobie z tego sprawy, że czytając jeden, drugi, trzeci portal albo słuchając wiadomości w radiu, to ma na ciebie niesamowity wpływ, nawet na poziomie podświadomym, bo tak jak powiedziałem, ty na poziomie świadomym możesz blokować większość informacji, które do ciebie dociera i wypierać się, starać się je wypierać z siebie, ale twoja podświadomość będzie odbierała. Ona działa zero-jedynkowo, dostaje jakiś przekaz i rejestruje.
I generalnie to jest trochę tak, że nie namawiam cię do tego, żebyś ograniczył albo ograniczyła całkowicie oglądanie telewizji, informacji, czytanie serwisów informacyjnych czy gazet, bo jesteśmy wysoko rozwiniętym społeczeństwem i chcemy wiedzieć, co się dzieje w świecie, bo tak jesteśmy skonstruowani, bo mamy dostęp do środków masowego przekazu. Tylko trzeba filtrować, trzeba sobie robić małe dawki tych negatywizmów, które się otrzymuje, bo tak jak ci powiedziałem, przejrzałem przed chwilą strony dwóch portali i w żadnym z nich nie ma naprawdę fajnej informacji na pierwszej stronie. I coś to chyba oznacza. Maile, maile, maile. Dziękuję wam za wszystkie maile, bo znowu przyszło ich niesamowicie dużo. Zaczynają spływać informacje dotyczące kursu medytacji dynamicznej. Bardzo wam dziękuję za wszystkie wasze opowieści, za wszystkie wasze sytuacje, których doznaliście e, dzięki temu, że popłynęliście w transy podczas kursu medytacji dynamicznej. Wiele osób zadało pytanie, czy będzie druga edycja kursu. Ja nie wiem, co ma oznaczać druga edycja. Czy mam napisać kolejne części tego kursu, bo chyba tak z tego wynika z waszych maili. Ja tych maili dostałem chyba dziewięć w takim żetonie. Czy będzie to też, że kurs będzie utrzymywany cały czas? No to więc wszyscy ci, którzy jeszcze nie kliknęli, uwaga, kurs będzie wisiał jeszcze przez jakiś czas, bodajże, nie wiem, do połowy, do połowy września, czy, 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 czy do końca września będzie wisiał, będzie go można kliknąć i stać, stać się posiadaczem kursu medytacji dynamicznej. Jeżeli chodzi o drugą część, być może, nie wiem, nie myślałem jeszcze nad tym, nie zastanawiałem się, bo ta sprawa jest bardzo, bardzo świeża. Jak wiecie, kurs medytacji dynamicznej dostępny jest drugi tydzień. On się klika fenomenalnie, za co wam bardzo dziękuję. Ale czy będzie druga edycja, czy będzie druga część, czy będzie jakiś suplement, tego nie wiem. Wszystko się okaże. A może napisz do mnie na e, maila mediteusz małpa gmail kropka com, e, co sądzisz o tym, bo ja tak naprawdę powiem ci, że od kilku dni jestem w szoku, jak dostaję takie maile. Wszystkim kawowiczom bardzo dziękuję. Pytacie, kiedy wyruszy do waszych skrzynek medytacja mm, za wszystkie kawy. Wyruszy na pewno w sierpniu. Obiecuję wam to. Zresztą, tak jak powiedziałem niejednokrotnie w wielu odcinkach podcastów, wyruszy w sierpniu medytacja dla wszystkich tych, którzy kliknęli kawę na buycoffee kropka to slash mediteusz. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy się odzywają do mnie na Instagramie, na Telegramie, na Facebooku, przez maila, bo to naprawdę niesamowite, że można z wami sobie tak miło pogadać. Nie gniewajcie się też na mnie, że odpisuję z dużą latencją, ponieważ no, do ogarnięcia mam kilkadziesiąt, a nawet setkę maili, ostatnio była setka maili dziennie, także odpowiadanie na teże maile jest trochę logistycznie skomplikowane, co mogliście zauważyć po tym, że ten podcast dzisiejszy ukazuje się po południu, a nie rano. Tylko dlatego, że nie miałem absolutnie sekundy czasu wczoraj, żeby go zarejestrować dla was. W weekend spotykamy się jak zwykle w transie, w transie hipnotycznym, który będzie dostępny w niedzielę na kanale Mediteusz. Zapraszam serdecznie do tegoż transu. Będzie ciekawym przeżyciem wizualizacyjno-transowym dla wszystkich tych, którzy, którzy chcą sobie pochillować, bo będzie dotyczył relaksu i wychillowania takiego całego po, po, po ciężkim dniu. Mediteuszki i mediteusze, dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, wracam z podcastami w przyszłym tygodniu, obiecuję, poniedziałek, środę i piątek. Być może wydarzy się tak, że któregoś dnia tegoż podcastu nie będzie, bo często zdarza się tak, że nawał pracy powoduje, że nie jestem w stanie tego nagrać. Zastanawiam się nad tym, czy nie zrobić podcastu raz w tygodniu od września, ponieważ jak zauważyłem, nagrywanie trzy razy w tygodniu plus do tego trans jest naprawdę dużym wyzwaniem. I po prostu nieraz przychodzę tak zrąbany ze studia, że nie mam, nie mam takiego prądu, żeby siąść przed mikrofon i cokolwiek dla was sensownego nagrać. A to, żeby nagrywać tylko po to, żeby, żeby zapełniać content na YouTubie, to, na YouTubie, to chyba nie ma najmniejszego sensu. Ale dajcie mi jeszcze pomyśleć kilka, kilka dni. Być może będzie tak, że będzie jeden podcast w tygodniu i dwa transy. Zobaczymy. Albo, albo jeden trans i jeden podcast. Nie wiem. Ważne, żeby był i żeby był jakościowy i żeby wam się podobał, a nie tylko po to, żeby został wyprodukowany dla odbębnienia tegoż procederu. Drodze, drogie słuchawki, drogie, drodzy słuchacze, drogie słuchawki, mediteuszki, mediteuszki, żegnam was serdecznie, do usłyszenia w niedzielę w transie, w poniedziałek w podcaście, a potem jak będzie, zobaczymy. I oczywiście cały czas czekam na wasze informacje na grupie Mediteusza, czekam na wasze informacje pod mailem mediteusz małpa gmail kropka com. Trzymajcie się ciepło, życzę wam dzikiego weekendu, długiego weekendu, bo poniedziałek wolny. Idźcie w, w przyrodę, idźcie realizować swoje marzenia i cele, medytować, bo wszystko to, co zrobicie w tym czasie dla swojego dobrostanu, naprawdę zaprocentuje. Trzymajcie się ciepło.